Dzisiaj pobrałem mody z TNT. Wiem, sprawdźmy, jak zwykłe TNT wybucha. O, takie małe. Teraz takie nef TNT, jak dobrze spojrzałem. No jeszcze lepiej. To było more TNT. Inaczej 4 razy mocniej. To, czyli ekstremalne TNT. Co one robi? Nic, jak widzę. Jednak coś robi. Daje efekt na truciznę i na szybszy głód. O, jeszcze wybucha. Jak ciekawe, przez ile będzie jeszcze ten wybuch. Co jeszcze trwa? Aż ścina mi świat się. Jaka jest w ogóle ta dziura wielka? Ale wielka. Chwilę podziwiajmy tą dziurę. I patrzcie, jakie fajne tutaj są widoki. Aha, i warto obserwować aliena. No, czemu nie weszło TNT? Nie wiem. Aż tutaj drzewo wysadziło trochę. Jak? Aż mi wyłączyło latanie. Kurczę, nie mogę polecieć do góry. Kurczę. Czemu nie mogę?
Nie wiem. To nie używajcie lepiej tego TNT. Zatrzymałem, żeby udało mi się wylecieć i wyrzuciłem przy okazji. Teraz tutaj polecimy, będziemy próbować. Teraz jakieś grę, Team, More TNT, More TNT. I teraz pora podpalić. Jakieś płaskie te TNT. Nic nie się nie stało. To od nowa spróbuję. I warto jeszcze wpaść na moją grupę na Discordzie. Teraz wypróbujemy te TNT. One ma ogień. Chcecie zrobić na koledze trolla, żeby się spalił? To te TNT użyjcie. Kiedy co mam takie rzeczy i wyrzucam. I teraz wziąłem more TNT. Na chwilę zatrzymałem. Teraz wypróbujemy te niebieskie. Kurczę. Nie zdążyłem odlecieć i nie polecam tego używać na sobie, bo to robi efekt, który ja nie lubię. Jaki to było wybuch? Żaden! Ale chyba powinien zrobić wybuch. To jeszcze raz zrobię. To teraz od nowa sprawdzam. No żaden. Czy te TNT tylko daje efekt? To jest dynamiczne, co to są TNT. Jaki to sobie wybuch sobie w ogóle? No wielki. Co? Zostawiło jeszcze TNT? Jednak nie.
Teraz wezmę jeszcze dwa TNT. I polecę też tutaj używać. Ale mi świat ścina. Zaraz położę. Nie radzę używać tyle TNT, bo będzie wam się świat ścinać. Kiedy co ja sam leciałem na dół. Razy dwa to jest TNT. No wielka dziura to jest. Teraz Stick Bomb, more TNT. Jak to TNT wybuchnie? Kazień jest 100 razy 2. Teraz TNT razy 2 znów. Tylko zielone. Jak one wybuchnie? No tak se. No i też wyrzucam. Teraz wezmę sobie dynamity. I rzucę. Co? Co on to nie leci? Nie wiem. Może trzeba to na to położyć. No nie wiem. Może są do tego potrzebne te pistolety. Pusty. Nic nie daje. A dajmy taki fioletowy.
No nie wiem. A wezmę jeszcze inne, może ktoś zadziała. Subujcie po więcej. Co wiem, jak na razie teraz będę nagrywać Minecraft z modami. Co używam komendy na dzień. No i użyłem. Jak to użyć? Musi być do czegoś to. Dajcie tylko chwilę pomyślę. Teraz wyrzucam kiedy co. Teraz będą granaty. A może to trzeba położyć na to? Co się stało z tym? To jest jakby fajerwerki, ale dużo gorsze. Teraz użyjemy jeszcze te ostatnie granaty.
Od nowa robię to. Do czego to może być? To byłoby chociaż dobre, żeby robić taką parę, żeby uciec. Ale nie za długo by to działało. Czekajcie tylko chwilę, o czymś pomyślę. Nie wiem. To drugie, co wziąłem, to jest dynamiczne. Jakby grana. Dynamiczny stick. Nie wiem, co to jest. I to jest jakiś Bedrock Booster. Bedrocks. To jest Bedrock. Boosters to już nie wiem, co to jest. Albo tu użyjcie na znajomym jako trolla. A to do czego może być? Celber, nie wiem, co to znaczy. Ale wiecie, to napiszcie w komentarzu.